Cześć kochani. Czemu w tradycji Leszka Żądło o szamanizmie nie mówi się dobrze? Bo szamanizm w dużej mierze pracuje z duchami, a każdy byt, który jest w astralu, ma potencjalnie konflikt interesów z żyjącymi. Bo jedna z zasad w astralu jest taka, że trzeba mieć skądś energię, żeby się tam utrzymać. A kto się nie inkarnuje, ten nie ma stałego źródła energii. Więc pytanie, jak, jeśli już idziecie tą drogą, to jakie intencje mają wasi współpracownicy? Czy uznają waszą drogę, że na koniec nie ma pośredników i będą niepotrzebni i was tam prowadzą? Czy manipulują, żeby utrzymać was tam, gdzie ich usługi są, będą wciąż potrzebne? Tak też, jeśli pracujecie z medycynami tak zwanymi, no to jeśli nie rozwijacie samodzielności i nie idziecie w stronę uniezależnienia się od nich, że poprzez swoją wolę, będąc jak Bóg, sami wchodzicie w stany, które potrzebujecie. Jeśli tego nie rozwijacie, no to pytanie, czemu utrzymujecie się w zależności od zewnętrznych środków, kiedy Bóg jest w was? Wszystko inne powinno być tylko środkiem do celu. Ale jeśli nie zmierzamy do celu i nie porzucamy w końcu środków, to jest coś nie tak. Tak jak przykuciem się do religii. Także życzę wam jasności, klarowności i ufności w siebie, istotę boską, która może wszystko. Aho.